Dzień dobry. Michał Wróblewski z Wirtualnej Polski opublikował bardzo ciekawy artykuł, opisując spotkanie prezydenta Andrzeja Dudy ze zwolennikami klubów Gazety Polskiej. W spotkaniu brał też udział właściciel telewizji Republika i twórca tychże klubów, czyli Tomasz Sakiewicz. Doszło do nieoczekiwanego starcia, a właściwie czy to starcie było nieoczekiwane? W gruncie rzeczy było widać rozmaite różnice zdań pomiędzy zapleczem pisowskim a Andrzejem Dudą, tylko dzisiaj te różnice zdań doszły do głosu. Starcie było ostre, Andrzej Duda stracił nerwy, doszło do wzajemnego pokrzykiwania na siebie przez właśnie prezydenta i uczestników tego spotkania, ale po to, abyśmy wiedzieli, o czym mówimy, to puśćmy fragment tego spotkania, bo uważam, że kilka wątków, które były tam poruszane, wymaga pewnego komentarza, no i pokazuje pewien obraz dotyczący kondycji całego obozu Prawa i Sprawiedliwości. To zobaczmy ten fragment.
Dużo wysiłku nasz klub zrobił, żeby pan został wybrany prezydentem na obie kadencje. Ale ja chciałbym zadać trudne panu pytanie, niełatwe. Jest miło, krzyczymy, bez przerwy krzyczeliśmy Andrzej Duda, prezydentem, wszystko było miło. Ale chciałbym zadać dwa bardzo trudne pytania. Jedno trudne pytanie, kiedy rozbieram te pytania, jeżdżąc w kampanii pana Nawrockiego. Kiedy zadawano mi pytanie, czy pan prezydent Nawrocki będzie taki sam jak prezydent Duda. A te zarzuty to są takie. Dlaczego pan, kiedy ten rząd zaczął łamać prawo i kiedy my stanęliśmy pod telewizją, dlaczego pan nie przyjechał do nas i powiedział: łobuzy, ja jestem prezydentem i mam bronić konstytucji, wy ją łamiecie. Staję na czele ludzi. Trzeba było to zrobić, panie prezydencie. Trzeba było to zrobić, bo oni zrobili dużo złych rzeczy i nas to teraz bardzo dużo kosztuje. Czekaliśmy pod telewizją na pana. To jest po pierwsze. I po drugie, kiedy pan Siewiera, pan powoływał pana Siewierę, ja dzwoniłem do pani Romaszewskiej i mówiłem, że pan Siewiera to jest ostatni łobuz z bandy Tuska.
Pan go wybrał na szefa BBN-u, mimo że i wtedy, kiedy on powiedział, że aresztowanie, zatrzymanie pana Kamińskiego i Wąsika było zgodne z prawem, to on powiedział, wtedy Zosia Romaszewska do mnie dzwoni, powiedz mi coś więcej o Siewierze. A mnie dopiero teraz. I musiał pan, panie prezydencie, niestety potem mianować członka PZPR-u na jego zastępcę. I to jest nasz wielki ból, wielki ból, że takie przypadki miały miejsce, ale jeszcze jest jedna najważniejsza rzecz, panie prezydencie. Pan miał przepiękne wystąpienia atakujące Tuska. Przepiękne w Sejmie. Biliśmy panu brawo. Ale wtedy, kiedy pan nominował drugi rząd Tuska po tych zmianach, to pan powiedział, że pan ma nadzieję na to, że ten Tusk, że ten rząd będzie tak świetnie działał. Trzeba było, panie prezydencie, nie mianować łobuza Żurka, który wiadomo, że będzie łamał prawo. Trzeba było go nie podpisać tej nominacji. Przepraszam. Zawsze, jak pan doskonale wie, głosowaliśmy, ale to są trzy pytania, które mnie po prostu bardzo nurtują.
Po pierwsze, chwileczkę, chwileczkę, chwileczkę. Po pierwsze, a gdzie państwo byliście, jak oni ścigali Mariusza Kamińskiego i Wąsika? Gdzie byliście jeszcze?
Pod aresztem!
Gdzie byliście? Nie, gdzie byliście wtedy? Gdzie byliście wtedy? Gdzie byliście wtedy, kiedy oni otoczyli Pałac Prezydencki i konwojowali przy Pałacu Prezydenckim, wyjeżdżając ze samochodem? Gdzie byliście?
Byliśmy tam!
Nie byliście.
Byliśmy! Ja Byłem!
Pan wirtualnie nie byliście. Nie byliście. Nie byliście. Nie byliście. Nie byliście.
Pod telewizją też byliśmy. Wystarczająco, żeby spokojnie porozmawiać.
To po pierwsze. To po pierwsze. To po pierwsze, nie było ani państwa, ani nie było tam posłów Prawa i Sprawiedliwości. Szanowni Państwo, Państwo jesteście zwykłymi obywatelami, ale posłowie Prawa i Sprawiedliwości to są ludzie, z których każdy z osobna ma immunitet poselski. Nie wolno ich dotknąć. Dlaczego ich nie było? Dlaczego oni nie przyszli? Dlaczego oni nie przyszli, nie otoczyli Mariusza Kamińskiego i pana ministra Wąsika i nie bronili ich przed aresztowaniem? A jeżeli chodzi o podstawę prawną, tam był problem prawny. Problem prawny polegał na jednym, a mianowicie na tym, że ja stałem i stoję na stanowisku, że moje ułaskawienie, którego dokonałem na samym początku mojej prezydentury, a które dotyczyło obu panów, było prawnie skuteczne.
Tak uważałem i tak uważam. I tak uznał również Trybunał Konstytucyjny. Niestety hucpy bezczelnej i złamania wszelkich zasad praworządności i konstytucji dopuściły się sądy. I ci funkcjonariusze, którzy przyszli i działali w tej sprawie na rozkaz tamtego rządu, tamtego ministra i obecnego, a tak naprawdę Tuska, po prostu dzierżyli w ręku prawomocne wyroki sądowe. I na tym polegał problem prawny, że z jednej strony było orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego, a z drugiej strony oni po prostu mieli wyroki. Oni po prostu wykonywali wydane im polecenia jako funkcjonariusze i urzędnicy. I na tym, proszę Państwa, polegała cała rzecz. To po pierwsze. Po drugie, Szanowni Państwo, ja robiłem to, co zgodnie z moimi przekonaniami osobistymi, moją wiedzą prawniczą, powinien i mógł w tamtym momencie uczynić prezydent Rzeczypospolitej Polskiej także po to, żeby zachować jakąś godność urzędu. Mówimy teraz o sprawie telewizji. Możecie się Państwo ze mną nie zgadzać. Możecie się ze mną nie zgadzać. Tylko ciekawy jestem, co byśmy wskurali, gdybym ja jako prezydent przyjechał pod tą telewizję. To ja Państwu powiem, co myśmy wskurali. Nic.
Rozkaz wojsku.
Nic. Jaki rozkaz wojsku, proszę pana, jeżeli w Konstytucji expressis verbis jest napisane, że prezydent Rzeczypospolitej Polskiej swoją funkcję zwierzchnika sił zbrojnych w okresie pokoju wykonuje za pośrednictwem ministra obrony narodowej. Weźcie sobie państwo konstytucję i ją poczytajcie.
Słuchajcie, z jednej strony wszyscy kochamy pana prezydenta, z drugiej mamy bardzo poważne pytania, które nam przyrodziły przez 10 lat, ale postarajmy się, żeby ta temperatura była taka, że pan prezydent nie myślał, że traktujemy jak Donalda Tuska, bo tak nie traktujemy, traktujemy jak przyjaciela, ale jednocześnie chcemy sobie parę rzeczy wyjaśnić.
Tak jak widzicie w tej wymianie zdań pomiędzy Andrzejem Dudą a Adamem Borowskim, który właśnie jest takim wiernym zwolennikiem PiSu, działaczem tychże klubów, to w tej wymianie zdań pojawiło się kilka tematów. Pierwszy z tych tematów to TVP. Otóż pan Borowski miał pretensje do Dudy, że w momencie, kiedy <clears throat> obecna koalicja rządząca zdecydowała się odebrać PiSowi telewizję publiczną, to prezydent nic nie robił. A przecież ludzie protestowali przed TVP, pamiętamy tego Michała Adamczyka wyglądającego przez okno Michała Rachonia i inne postacie. Rzeczywiście była tam niezła awantura i właśnie zwolennik czy uczestnik klubu Gazety Polskiej domagał się od Dudy na tymże spotkaniu, że powinien był tam przyjechać pod telewizję i jej bronić własną piersią. Oczywiście Andrzej Duda nie wyjaśnił tak naprawdę, dlaczego tego nie robił, ale przecież jedną z przyczyn jest to, że Andrzej Duda był na wojennej ścieżce z Jackiem Kurskim, a jego relacje z TVP niewiele się poprawiły za czasów jego następcy, czyli Mateusza Matyszkowicza. Obaj panowie, tak czy owak, byli pod ścisłym nadzorem Jarosława Kaczyńskiego i spełniali przede wszystkim jego polecenia i jego zachcianki. Natomiast Jarosław Kaczyński traktował Andrzeja Dudę pogardliwie, niechętnie, właściwie nie utrzymywał z nim relacji. Panowie komunikowali się głównie przez pośredników, ponieważ Duda Kaczyńskiego niezwykle irytował. Dodajmy też, że swego czasu Jarosław Kaczyński rzeczywiście dotkliwie poniżył Andrzeja Dudę, dlatego że Dudzie zależało bardzo na tym, żeby wyrzucić Jacka Kurskiego z telewizji. Duda należał do tego grona polityków PiSu, którzy uważali, że Kurski przesadza i przez tę swoją szczujnię bardziej PiSowi szkodzi niż pomaga, bo przede wszystkim mobilizuje zwolenników PiS. Kaczyński oczywiście był innego zdania. W każdym razie Duda chciał wyrzucenia Kurskiego. Tym bardziej, że Kurski odsunął od wpływów osobę, którą Duda wskazał. Jeśli chodzi o władzę TVP, chodzi mi o Marzenę Paczuską. Dzisiaj Marzena zasiada w Krajowej Radzie Radiofonii i Telewizji. I Kaczyński wtedy dotkliwie poniżył Dudę, dlatego że w pierwszej chwili rzeczywiście doszło do odwołania Kurskiego z funkcji prezesa TVP. Niby Jarosław Kaczyński się na to zgodził, ale później ograł brutalnie Dudę i przywrócił Kurskiego na to stanowisko. Kurski pożegnał się ze swoją posadą wiele miesięcy później, ale nie stało się to na skutek, powiedzmy, interwencji Andrzeja Dudy czy ludzi, którzy uważali Kurskiego za szkodnika. Stało się tak dlatego, że Kurski zaczął się zachowywać jak udzielny książę, który nie musi słuchać poleceń Jarosława Kaczyńskiego. Usłużni nagrali Kurskiego, jak mówił, że Kaczyński nie może mu nic zrobić. Zanieśli to nagranie na Nowogrodzką. Jednej rzeczy, której Kaczyński nie toleruje, to jest niesubordynacja i wywyższanie się ponad pana prezesa PiS. I wtedy Kurski wyleciał z TVP.
Więc przyczyny były inne. W każdym razie nie zmienia to postaci rzeczy, że Duda nie miał powodu bronić tej telewizji, na którą nie miał żadnego wpływu i o której był bardzo złego zdania. I podkreślę to jeszcze raz, także jeśli chodzi o rządy pana Matyszkowicza, który też podporządkował wszystko zachciankom prezesa Kaczyńskiego. Tam zmian specjalnych nie było. Były oczywiście wewnętrzne wojenki, oni się tam nawzajem wycinali, ale główny kurs TVP pozostał niezmienny. Przypominam też Wam, że jeśli chodzi o końcówkę rządów PiSu w TVP, to oznaczała się ona niesamowitym złodziejstwem. Całe to towarzystwo brało sobie do kieszeni prywatnych gigantyczne pensje, wykraczające poza jakiekolwiek standardy obowiązujące na rynku. No naprawdę było to rzeczywiście bezwstydne. No i pytanie, czy faktycznie w obozie Prawa i Sprawiedliwości była taka duża determinacja, żeby tej patologii bronić? No jednak nie. Oczywiście generalnie obóz PiS był krytyczny wobec tego, co się stało, jeśli chodzi o przejęcie TVP i tutaj wszyscy bardzo pokrzykiwali groźnie, że łamano prawo. Ja tej sprawie poświęcałam już wiele artykułów, nie chcę w tej chwili do tego wracać, mam dość skomplikowane zdanie na ten temat, możecie to odnaleźć w moich artykułach w Gazecie Wyborczej. Natomiast chodzi mi tutaj bardziej o to, że przypominam sobie taką sytuację, rozmowę z Agnieszką Romaszewską, byłą szefową TV Biełsatu i która też pracowała w TVP. Otóż jej zdaniem, a przypomnę, że jej mama jest doradczynią, była doradczynią prezydenta Andrzeja Dudy, że jej zdaniem nie należało tak drastycznie wyprowadzać PiSu z telewizji, że można było się w tej sprawie dogadać z prezydentem Dudą, zrobić to ewolucyjnie i zmienić jej charakter. Ja oczywiście nie do końca w to wierzę, dlatego że Duda był niezwykle piwotalny, zmieniał zdanie. Za każdym razem przypominam, że były minister sprawiedliwości Adam Bodnar zaproponował dialog, zaproponował kompromis i Duda właściwie tę propozycję zbył milczeniem, właściwie sugerując, że absolutnie nigdy żadnej kompromisowej ustawy w sprawie porządkowania sądownictwa nie podpisze. Zresztą pewnie był tutaj namawiany właśnie do takiego stanowiska przez swoją przyjaciółkę Małgorzatę Manowską. Więc nie za bardzo wierzę, żeby ten kompromis w sprawie TVP w takiej formule w porozumieniu z Andrzejem Dudą był możliwy. Duda jest nieprzewidywalny, często zmienia zdanie, raz mówi tak, raz mówi inaczej.
Tak jak Wam mówiłam, <laughs> ta cecha Dudy irytowała zarówno Kaczyńskiego, jak i Tuska. W tym przypadku obaj ci <laughs> liderzy zapewne w swoich poglądach byli zgodni. W każdym razie sprawa TVP nie była prosta, ponieważ Duda po prostu był wobec takiej telewizji krytyczny i wobec tego złodziejstwa, które się tam odbywało. Natomiast nie mógł zwolennikom Gazety Polskiej powiedzieć to wprost i dlatego zaczął lawirować i zmienił temat. No i przerzucił się na kwestię związaną między innymi z Maciejem Wąsikiem i Mariuszem Kamińskim. Pamiętacie tę sytuację, że Duda ułaskawił ich po nieprawomocnym wyroku, czego nie można robić. Sąd ostatecznie skazał ich prawomocnie, w związku z tym policja postanowiła doprowadzić obu panów do aresztu, tak jak przewidywał prawomocny wyrok. Oni się schowali w pałacu, zostali stamtąd wyłuskani i znaleźli się w areszcie. Ostatecznie Duda ułaskawił ich ponownie, przyznając tym samym, że poprzednie ułaskawienie nie było skuteczne. Ułaskawił ich i oczywiście wtedy oni wyszli z aresztu, ułaskawienie zaczęło działać, bo to jest prerogatywa prezydenta. Możemy być krytyczni wobec tego, możemy narzekać, że ułaskawia kolegów partyjnych, ale było to zgodne z prawem. I wtedy Duda zaczął, jak słyszeliście, krzyczeć do zwolenników Gazety Polskiej, że przecież wtedy was nie było. Oni krzyczeli, że byli, no ale chyba jakoś nie za bardzo byli, bo <laughs> tej aktywności tam specjalnie nie było widać. I tutaj znów wchodzimy w ten problem wewnętrzny PiSu, a mianowicie Mariusz Kamiński i Maciej Wąsik nie cieszą się nadmiernym powodzeniem we własnym obozie. Dlaczego? Dlatego, że wielu członków PiSu uważało, że służby niesłusznie ich inwigilowały, ścigały, prześladowały, donosiły do nich na Nowogrodzką. Dlatego Kamiński z Wąsikiem nie są lubiani. Oczywiście dla stworzenia pozorów wszyscy mówili, że nie, no to straszne, że ktoś ich zamknął i tu protestujemy, ale tej jakiejś energii czy takiej determinacji, żeby ich bronić, w PiSie nie było. Jeden przykład, który Wam zawsze podaję wielokrotnie, to sprawa operacji Walet w sierpniu 23 roku, a więc wtedy, kiedy PiS rządził, CBA rozpoczęło tę operację i podsłuchiwało ludzi z otoczenia Mateusza Morawieckiego. Na tej podstawie dzisiaj prokuratura prowadzi śledztwo w sprawie nieprawidłowości czy rozmaitych patologii w Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych. Jak wiecie, są zarzuty, są areszty.
Czekamy na rozprawę ekstradycyjną Michała Kuczmierowskiego, która być może też niewiele, niewiele da, bo pewnie on się będzie odwoływał od tej decyzji. Sprawa jest trudna, ale śledztwo się toczy. W związku z tym, tak jak Wam powiedziałam, ani Kamiński, ani Wąsik nie byli tutaj specjalnie jakoś uwielbiani przez PiS. Akurat Duda ich ratował z opresji dwukrotnie. Oczywiście ludzie odkrzykiwali Dudzie, że nie, no, że przecież broniliśmy i tak dalej. Następny wątek dotyczył powołania Jacka Siewiery. No tutaj Andrzej Duda specjalnie się nie wypowiadał. Kluby Gazety Polskiej uważają, że Jacek Siewiera to był utajniony agent Tuska. <laughs> Okej, ale potem Adam Borowski bardzo śmieszną rzecz powiedział, a mianowicie, że gdzieś tam został w kancelarii prezydenta mianowany członek PZPR. No, muszę powiedzieć, że pusty śmiech mnie ogarnia, bo akurat w szeregach Prawa i Sprawiedliwości jest cały tłum byłych członków PZPR. Można ich wymieniać bardzo długo. Jest prokurator stanu wojennego Stanisław Piotrowicz, jest Andrzej Kryże, sędzia, który skazywał opozycjonistów, jest Kazimierz Kujda, Wojciech Jasiński, który przecież był w PZPR i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę tych postaci jest bardzo dużo, a tutaj Adam Borowski się czepnął biednego Andrzeja Dudy, że tam ktoś kiedyś był w PZPR. No, jest to komiczne, ale okej. Potem przyszły pretensje do prezydenta, że mianował Waldemara Żurka. I Adam Borowski zażądał, żeby prezydent w takich sytuacjach po prostu odmawiał nominacji. Tutaj jest to bardzo ciekawe, jak za każdym razem to środowisko radykalne, kluby Gazety Polskiej domagają się od PiS-u właściwie wprowadzenia praktyk autorytarnych i zamachu stanu. Dlatego, że nie ma możliwości, aby Duda odmówił nominacji ministra, którego zaproponował premier. To by było złamanie konstytucji. Dla wszystkich jest to oczywiste, a dla twardego elektoratu PiS-u, radykalnego elektoratu PiS-u nie. O wiele groźniejsze moim zdaniem były też te okrzyki z tłumu i to niestety oznacza, że to środowisko dałoby przyzwolenie na naprawdę wprowadzenie praktyk autorytarnych na szeroką skalę, a wręcz jest gotowe przyzwolić na zamach stanu. Jak wtedy z tłumu padły takie okrzyki, że Andrzej Duda w obronie TVP powinien wysłać wojsko. Oczywiście Andrzej Duda odpowiedział tutaj całkiem <laughs> przytomnie. Konstytucja stanowi jasno, że zwierzchnik sił zbrojnych sprawuje kontrolę poprzez ministra obrony narodowej. To nie jest tak, że prezydent może dysponować oddziałami i wysyłać je gdziekolwiek. To po prostu byłyby znamiona zamachu stanu, a mimo to to środowisko się tego domaga. To jest naprawdę groźna grupa. Trzeba bardzo uważać z tym, co ci ludzie mówią i robią.
Oczywiście możemy uznać, że w PiSie jest dosyć ludzi, którzy mają trochę przytomności i zdrowego rozsądku, żeby nigdy na takie rozwiązania się nie decydować. Nawet Sakiewicz, który jest roznosicielem rozmaitych kłamstw i radykalnych narracji, tutaj starał się godzić uczestników spotkania z prezydentem Dudą, ale nadal uważam, że jest to zjawisko groźne. Mam nadzieję, że ono nigdy nie wymknie się spod kontroli, ale jest to bardzo niepokojące. Cóż tam się jeszcze zdarzyło? No oczywiście jeśli chodzi o Wąsika i Kamińskiego, to tutaj Duda w pewnym sensie wskazywał na te problemy prawne, wskazywał, że były prawomocne wyroki, które były realizowane przez służby specjalne oraz przez policję, że nie ma w tym nic nadzwyczajnego, dlatego właśnie były szef BBN u Dudy Jacek Siewiera powiedział, że no, zgodnie z tymi prawomocnymi wyrokami policja nie miała innego wyjścia i zatrzymanie Wąsika i Kamińskiego było jak najbardziej zgodne z prawem, tak jak później zgodne z prawem, może nam się nie podobać, ale zgodne z prawem było ich ułaskawienie już po prawomocnym wyroku. Dzięki temu obaj panowie wyszli, wskoczyli do Europarlamentu, zarabiają dużo pieniędzy i są zadowoleni. No oczywiście Mariusz Kamiński tylko się martwi, że został odsunięty na margines przez Jarosława Kaczyńskiego właśnie z tego powodu, że Kamiński prześladował to otoczenie Mateusza Morawieckiego. Tak to więc te historie wyglądają wewnątrz PiSu, one nie są jednoznaczne i widać, że to środowisko także jest bardzo podzielone. Duda właściwie, ja muszę tutaj przyznać, spełnia w pewnym sensie jakąś dobrą rolę, bo jednak ci ludzie uważają go za swojego człowieka. On próbuje im wytłumaczyć różne rzeczy, robi to w obecności Sakiewicza, co daje jakąś minimalną nadzieję, że pewne rzeczy, pewne fakty do tych ludzi dotrą, tak? Ponieważ gdyby te opinie były przedstawiane przez jakby inną stronę politycznej sceny, to absolutnie te kluby Gazety Polskiej nie przyjęłyby tego do wiadomości. No i tak Andrzej Duda będzie się teraz borykał z zarzutami elektoratu PiSu na różnych polach. No cóż, wydaje mi się, że Trzeba mu w tym życzyć powodzenia, aby tłumaczył tym ludziom, że demokracja jest dużą wartością i że to, co proponują, to tak naprawdę zamach stanu i polityczna zbrodnia, działanie na szkodę interesów Polski. Bardzo Wam dziękuję za polubienia, komentarze i subskrypcje. Tradycyjnie też podkreślam moją wdzięczność wobec sponsorów, którzy za pomocą Patronite pomagają mi utrzymać ten kanał, sfinansować jego techniczną obsługę. Oczywiście zachęcam Was do oglądania kolejnych komentarzy. Do zobaczenia.